W szpitalu się...
Urodziłem się na, na Chrobrego właśnie bardzo, tak, znaczy bardzo pamiętam to, bo to y, chodziłem do szkoły taki gdzieś co najmniej, załóżmy prawie że pół kilometra, do szkoły podstawowej, znaczy numer dwa przy ulicy Sowińskiego i chodziłem sam, znaczy oczywiście pierwszy raz do szkoły zaprowadziła mnie mama, no ale potem, potem musiałem sam chodzić, bo mama, mama pracowała w domu, musiała trójkę dzieci wyżywić, ojca, pracował, my mieszkaliśmy w tradycyjnej rodzinie, żyliśmy w tradycyjnej rodzinie, gdzie trzeba było na czas mieć obiad, śniadanie, znaczy to i kolację.
Jaki numer, jakie mieszkanie?
Więc mama mi wbijała do głowy adres. Pamiętaj, że mieszkasz przy Chrobrego osiemnaście, mieszkanie trzy. osiemnaście, mieszkanie trzy i to zapamiętałem. Faktycznie tam, bo było to takie mieszkanie czynszowe, miejskie. Ojciec otrzymał takie mieszkanie, załóżmy, z przydziału właśnie służbowego, ale to, była, to było mieszkanie sublokatorskie. Jedno mieszkanie, ale podzielone na dwa. Mieszkali obok, no, sąsiedzi, którzy mieliśmy wspólną kuchnię i wspólną łazienkę. No wiadomo, że jakieś tam problemy były. No ale tam nie mieszkałem długo, mieszkałem tam osiem lat. W drugiej klasie przeprowadziliśmy się właśnie na osiedle Leśne, na ówczesną ulicę Aleję pierwszego Maja, tutaj to też trzeba podać, Aleję pierwszego Maja, dwieście szesnaście, mieszkanie osiem.
I gdzie mieszkanie? Aha, to przy Zawiszy.
dwieście szesnaście, mieszkanie osiem. Dlaczego zapamiętałem tą, ten, ten adres? No, już, już nie dlatego, żebym się nie zgubił, w razie czego nie przypomniał sobie, chociaż to różnie bywa, ale przede wszystkim ja już wtedy, bo, bo wtedy byłem chłopcem, zacząłem korespondować, to znaczy, bo pamiętam, że na ostatniej stronie koperty trzeba było wypisać adres. Korespondowałem. Wysyłałem rozwiązane krzyżówki, znaczy to różne konkursy. Potem, potem zacząłem już pisać wiersze i, no i w związku z tym wysłałem, wysłałem do redakcji. No i ten, ten adres mój się właśnie poprzez właśnie korespondencję, no, wbił się na pamięć.